Dlaczego tak czasami jest ciężko zadbać o siebie? O innych, okej, dbamy. Nie mamy jakichś wyrzutów sumienia, nie patrzymy na to jako na coś złego, ale jeśli chodzi o siebie, no to coś już jest jakiś zgrzyt. Jest jakaś blokada, jakaś bariera do pokonania. Na czym to polega? Jak to przepracować? I co z tym fantem zrobić? Dzisiaj właśnie odpowiadam na te pytania. Zapraszam. Powiem Ci, że bardzo często na spotkaniach 1 na 1, sesjach rozwojowych ze mną, do których Cię na marginesie zapraszam, <laughs> jeżeli masz taką potrzebę przegadania czegoś, jakiegoś ważnego tematu, bardzo często na nich słyszę taki wniosek, że ale strasznie mi jest ciężko zadbać o siebie. I wypływa on z różnych źródeł i wypływa to z przeróżnych przyczyn. Natomiast pojawia się. Po pierwsze, pojawia się dosyć często, dlatego postanowiłam poruszyć go w filmie. Ale po drugie, chcę zacząć od tego, że to jest umiejętność. To jest po prostu umiejętność, której możemy się nauczyć i nawet jeżeli uważasz, że faktycznie ciężko ci to idzie, że to dbanie o siebie to jest coś, do czego musisz się jakby przełamać za każdym razem i to jest energochłonne i to jest bardzo wysiłkowe, to pamiętajmy, że to jest umiejętność, której można się nauczyć, nawet jeżeli na początku nie idzie łatwo. A jak sobie tą umiejętność jakoś przyswoić? Jak, do czego w ogóle zacząć? Moja propozycja jest taka: od zrozumienia tego zagadnienia, od zrozumienia siebie w kontekście tego zrozumienia. I do tego będą służyć te punkty. Punkt numer 1. Nie masz pojęcia, czego potrzebujesz. Pierwsza i logiczna rzecz. Jak o siebie zadbać, jeżeli nie masz pojęcia, co potrzebuje tej troski, jaki obszar życia, jaka część ciebie gdzieś się upomina, która potrzeba wychodzi na jaw, żeby się nią zająć. Więc jeżeli nie wiesz tego, jeżeli tego nie czujesz, nic ci od środka nie podpowiada, gdzie tutaj to dbanie o siebie można by było zainstalować, no to bardzo trudno jest to zrobić. Dlatego, że w ogóle nie wiadomo, od czego zacząć i jak to ugryźć. Można by się zacząć w tym momencie też zastanawiać, co to jest, no nie? Gdzie to się znajduje, skąd to ci się wzięło, albo co do tego doprowadziło, że ty teraz nie znasz swoich własnych potrzeb. Zrozumienie to może spowodować odkręcenie tej zasady, czyli umiejętność namierzania swoich potrzeb.
No więc oczywiście popraw mnie, jeżeli się mylę, daj mi znać w komentarzu, ale często osoby, które zapominają o swoich potrzebach, które mają pewną trudność w namierzeniu tych potrzeb, to są osoby, które przez lata w nawykowy sposób, żeby nie powiedzieć w nałogowy sposób, dbały o inne osoby. Dbałaś lub dbałeś o kogoś innego przez tak długi czas, że o dbaniu o siebie w ogóle nie było mowy. Byłeś lub nadal jesteś zwrócona, zwrócony swoimi wszelkimi radarami na zewnątrz, tak żeby słuchać innych ludzi, tak żeby w jakiś sposób coś im dać, w jakiś sposób się o nich zatroszczyć, w jakiś sposób starać się o relacje, o dobre relacje. Że kiedy robisz właściwie tylko to i swoją uwagę poświęcasz tylko temu, co na zewnątrz, no nie dziwne, że głos z wewnątrz jest bardzo gdzieś zagubiony, wyciszony, staje się trochę niewidoczny, a na pewno twoja umiejętność go dostrzegania gdzieś słabnie. Oczywiście te radary na zewnątrz bardzo się wzmacniają. Ty już nawet wręcz umiesz wyczytać po jakimś najmniejszym geście, najmniejszej minie drugiej osoby, co ona potrzebuje. Natomiast u siebie gdzieś ta potrzeba może wręcz krzyczeć, a ty jej nie słyszysz. I tutaj może kryć się przyczyna tego, że dbanie o siebie jest takie wysiłkowe, jest takie trudne, że w ogóle w temacie dbania o siebie stawiasz jakiś opór, że według ciebie to jest jakiś bezsensowny temat. Kto tak robi, to co, mam z siebie tylko rozpieszczać jak małe dziecko? Po co mam w ogóle siebie stawiać w centrum uwagi? To egoizm, tak? I w ogóle cała lawina blokad. Gdzieś tam barykadujesz się przed tym tematem, no bo właśnie on jest jakiś nienaturalny dla ciebie. Naturalne jest dbanie o innych, ale o siebie nie, ty masz cały arsenał argumentów przeciw. Jeżeli chcesz to zmienić, jeżeli czujesz gdzieś w sobie jakieś wypalenie, jeżeli czujesz, że ta dysharmonia, ta dysproporcja dbania o innych, a o siebie jest tak duża, że zaczyna ci przeszkadzać, no to pierwsza rzecz i bardzo istotna, wiedzieć albo zauważać, zaczynać zauważać swoje potrzeby. Po pierwsze obserwacja, tak? Można to zrobić poprzez obserwację siebie, można to zrobić poprzez poznawanie siebie, można to zrobić przez nastawienie tych radarów, przynajmniej w jakiejś części, tak, na sam początek, do wewnątrz. O tym, jak to robić i w ogóle ten temat w większym zagłębieniu omawiałam w osobnym filmie, dlatego Cię do niego teraz już zapraszam. A my przechodzimy do punktu drugiego.
Punkt numer 2. Wyrzuty sumienia. Czyli mamy te radary nastawione na zewnątrz, mamy te nawykowe dbanie o innych, mamy te ignorowanie siebie, a dawanie innym. Po prostu serca na dłoni. Tak? Serca na dłoni, tak. Myślałam, że powiedziałam odwrotnie. W każdym razie to dawanie z siebie, te starania. W tym momencie, kiedy już wychwycisz, że masz taką tendencję, warto się zastanowić nad funkcją tej tendencji. Jaką ona spełnia funkcję? No więc powiedz mi, czy to prawda, czy to nie. Ale być może ta funkcja to jest funkcja zaskarbiania sobie względów innych ludzi. Czyli jeżeli tak mocno się postaram, jeżeli tak bardzo o nich zadbam, nawet szybciej niż oni w ogóle pomyślą, że mają jakąś potrzebę, bo ja to jestem w stanie już wychwycić, no to bardziej mnie będą lubić, bardziej mnie będą akceptować. Przyjmą mnie do jakiegoś grona, zaskarbię sobie czyjeś łaski i względy. Fajnie, tak? Jest to narzędzie, które do tego służy, czyli służy do podtrzymywania i zdobywania bliskości i przynależności. To są nasze bardzo podstawowe potrzeby, uniwersalne. Jest to zupełnie zrozumiałe, że starasz się o to, bo to jest zrozumiałe. My jesteśmy zwierzętami stadnymi. Kwestia tylko taka, że co się dzieje, warto to zauważyć, co się dzieje, kiedy ta tendencja jest tak silna i ty próbujesz chociażby raz w tygodniu powiedzieć jej stop, teraz dbamy o siebie. No więc jeżeli to dbanie o innych służy temu, żeby zdobyć bliskość i przynależność, no to zastopowanie tej funkcji jest karygodne. W takiej filozofii jest karygodne, bo to znaczy, że nie staramy się o bliskość. No i tutaj już jesteśmy o kroczek od wniosku. Okej, to będę sama, to będę samotna, będę nieszczęśliwa. Ja muszę ciągle się produkować. Nie mogę o siebie dbać, bo to jest strata czasu, strata energii. To spełnia jakąś egoistyczną funkcję. Ja chcę zaspokoić swoją potrzebę bliskości. No i co? No i mamy wyrzuty sumienia. Wtedy, kiedy zaczynamy coś robić dla siebie, czujemy się jak zbrodniarz. Czujemy się, że robimy coś naprawdę bardzo złego. Bo tamto zaspokaja potrzebę, bo tamto jest to dobre, to prawe, to, które jest, to powinnam się tak zachowywać. A wtedy, kiedy ja tylko o siebie dbam, to co ja na tym zyskuję? No nic. Zaniedbuję innych, bo to w tym momencie jest taki wniosek bardzo prosty, że jeżeli dbam o siebie, to innych zaniedbuję. Gdzie to nie jest ze sobą powiązane. Dbanie o siebie nie jest tym samym, co zaniedbywanie innych. Ale jeżeli tak myślimy, to będą pojawiać się wyrzuty sumienia.
Dlatego warto rozpracować swoje tezy pod tym kątem. Jaką funkcję spełnia to dbanie o innych? Jaką funkcję może spełniać dbanie o siebie? Czy to na pewno jest tylko i wyłącznie egoizm? Czy to jest na pewno tylko i wyłącznie zaniedbywanie innych? Czy to jest karygodne? Czy to jest może tankowanie swojego własnego auta, skoro chcemy dalej jechać? Że to jest bardzo racjonalne podejście do swoich ograniczonych zasobów, jakim są na przykład energia, jakim jest twoja energia. Czyli zmienienie postrzegania tych wyrzutów sumienia, nie tylko robienie wszystkiego pod ich dyktando, ale taka wciśnięcie pauzy i zastanowienie się, skąd właściwie one wypływają. Dlaczego one się zrodziły właśnie w tym momencie? Dlaczego to jest tym wyzwalaczem poczucia winy, że ja coś robię źle? Co faktycznie jest takiego bardzo złego w dbaniu o siebie? Co faktycznie jest takiego bardzo złego w przystopowaniu tych radarów na zewnątrz? Wyłączeniu ich na jakiś czas. Ok. I punkt numer 3. Niezrozumienie tego, czym jest dbanie o siebie. A być może to, co ciebie blokuje, to, co ciebie stopuje i nie pozwala ci zadbać o siebie i sprawia, że to dbanie o siebie to jest jakaś katorga, to są przekonania na temat tego, czym właściwie jest to dbanie o siebie. W dzisiejszym świecie, w dzisiejszej dobie, w temacie rozwoju osobistego, dbanie o siebie to jest taki ważny temat i czasami nawet można by powiedzieć modny. I bardzo często on przyjmuje gdzieś tam formę jakiejś kąpieli z bąbelkami albo wybrania się na niesłychanie cudowną kawę i ciastko do kawiarni. Generalnie robienia czegoś, co jest bardzo leniwe, bardzo przyjemne, to jest takie folgowanie sobie. Więc myśląc, że jedynie to oznacza dbać o siebie, może ci się pojawiać gdzieś wewnątrz ciebie sprzeciw, że ty tak nie chcesz. Nie uważasz tego za wielką wartość, żeby sobie za każdym razem, kiedy jesteś zmęczona lub zmęczony, iść do kawiarni, zamawiać sobie wielkie cappuccino i dwa ciastka przesączone cukrem. Być może ci się logicznie to nie zgadza i ty nie chcesz tego. I okej, to jest zrozumiałe. Oczywiście, że tak. Tylko że to nie jest koniec historii. Dbanie o siebie to jest taka umiejętność, która stoi na dwóch nogach.
I jeżeli będzie stało tylko na jednej nodze, to będzie się chwiało. Nie będzie prowadziło tymi krokami do przodu, tylko będzie się jedynie przewracać. Jedną odnogą jest to, że faktycznie zróbmy sobie jakąś przyjemność. Zróbmy sobie coś, co można by nazwać słodkim lenistwem. Odpuśćmy, tak, spędźmy czas na jakichś głupotach. Jeżeli ciągle czytasz, konsumujesz treści bardzo mądre, rozwojowe, no to tutaj włącz sobie te śmieszne koty w internecie. Włącz sobie jakiś głupkowaty serial. Pośmiej się przy nim i tak dalej. Czyli to jest jedna odnoga. Takie dawanie sobie spokoju, czyste odpuszczanie jakiejś samodyscypliny, jakiegoś rygoru, jakichś twardych zasad, które wiesz, że są rozsądne, zdrowe i dobre. Tak? To jest ta odnoga, która mówi: okej, w większości jestem rozsądna i podejmuję dobre decyzje, ale czasami muszę sobie pofolgować. Tylko że jeżeli na tym się zatrzymamy w zrozumieniu dbania o siebie, no to jedyne, co będziemy robić, to faktycznie siebie rozleniwiać i karmić niezdrową dietą. I prawdopodobnie zaniedbywać nasze projekty i to, czym się zajmujemy. Więc nie o to nam chodzi. Musi zaistnieć dla równowagi, musi zaistnieć ta druga odnoga, czyli dbanie o siebie w postaci samodyscypliny. Dbanie o siebie w postaci tego, że ty wiesz, co jest dla ciebie dobre, to może być nieprzyjemne albo mniej przyjemne niż cappuccino i ciasteczko, a mimo to i tak jednak to robisz. Czyli dbanie o siebie w postaci tego, że wiesz, że masz dokończyć jakiś projekt, wiesz, że masz dokończyć jakąś pracę i bardzo ci się nie chce i jednak motywujesz siebie na przeróżne sposoby do tego, żeby to zrobić i to robisz. Nagradzasz siebie potem, gratulujesz sobie, czujesz, masz poczucie dumy, ale jednocześnie robisz to. Po prostu to robisz i nie robisz sobie wymówek. I nie ma odstępstw. Albo dbanie o siebie w postaci tego, że nie lubisz chodzić do dentysty, nie lubisz tych profilaktycznych badań i bardzo chętnie byś sobie to odpuścił lub odpuściła, a mimo to idziesz. Idziesz i umawiasz się na tą wizytę. Nie podoba ci się to, nie chcesz tego, ale wiesz, że dobrze jest zadbać o swoje zdrowie. I mimo, że to nie jest przyjemne, to to robisz.
Czyli widzisz, to dbanie o siebie dopiero wtedy, kiedy stoi na tych dwóch nogach, może iść do przodu. Jeżeli stoi tylko na pobłażaniu sobie, no to prowadzi do przelewania czasu, supercennego zasobu, jakim jest czas, przez palce. Prowadzi do ktoś tutaj sobie mlaska i ziewa. Tak na marginesie to jest piesek mój, Joda się nazywa i często lubi tutaj być w nagraniach. Prowadzi do tego, że odpuszczasz coś, czego najprawdopodobniej nie powinnaś odpuścić w swoim życiu, bo na długi dystans to będzie miało bardzo dużo korzyści. Ale i także dbanie o siebie nie może być tylko i wyłącznie żelazną samodyscypliną. Nie może być tylko i wyłącznie takim batem nad sobą. Jeżeli obetniemy tą pierwszą odnogę, czyli te troszeczkę pobłażanie sobie, to zostaje sama dyscyplina, samo twarde i szorstkie traktowanie siebie bez względu na to, jak się czujesz, jaki masz dzień, czy było może coś, co się wydarzyło, a na ciebie źle wpłynęło. Więc dopiero połączenie tych dwóch rzeczy, obecność dwóch rzeczy, to jest takie prawdziwe i realistyczne spojrzenie na to, czym jest dbanie o siebie. I jednocześnie to jest coś, co może ciebie zachęcić, że to są i chwile odpuszczania, i chwile nieodpuszczania, choćby nie wiem co. Gdzieś te chwile ze sobą muszą razem zaistnieć, współistnieć, współbyć ze sobą. To jest dbanie o siebie. A gdybyś miał ochotę lub miała ochotę zgłębić ten temat właśnie, czym jest, czym nie jest dbanie o siebie, jak to się ma z tą samodyscypliną, folgowaniem, był o tym osobny film. Zapraszam Ciebie już teraz do niego. Mam nadzieję, że tymi trzema punktami gdzieś w jakiś sposób przełamaliśmy chociaż jedną barierę, która stoi pomiędzy tobą a dbaniem o siebie. I że następnym razem, przy następnej okazji, kiedy przyjdzie ci do głowy, że może by coś dla siebie zrobić, ta przestrzeń do przekroczenia będzie mniejsza i będzie ci łatwiej sięgnąć po to, by coś dla siebie zrobić, coś w jakiś sposób o siebie zadbać. A jeżeli nadal to jest trudny temat i chcesz to przegadać w sesji ze mną rozwojowej 1 na 1, to zapraszam. Albo w ogóle jakiś inny temat. To też zapraszam. Co do dawania sobie spokoju, to co tydzień wysyłam newslettera, w którym właśnie tego się uczymy. Na przykład także w kontekście dbania o siebie. Także też zapraszam Ciebie do zapisu. A póki co, wielkie dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.